Cześć, to ja. No i stało się, to jest ostatni odcinek, w którym będę składał rękawice nieskończoności od DeAgostini. Czy uda się złożyć ten model, to za chwilę się okaże, ale wszystko wskazuje na to, że tak. Fashion dla tego odcinka pochodzi od Bazgrole. Wychowanie fizyczne. Super, bardzo polecam. Muszę przyznać, że sam model jest w dość rozsypanym stanie przed samym finalnym składaniem i przed pięcioma ostatnimi elementami. Główna baza, brakuje wszystkich palcy, wewnętrznej części dłoni i jednego kamienia, a także jednej z części bocznych. To wszystko będziemy dokładali dzisiaj. Jest kilka luźnych elementów, no i wszystkie palce, łącznie z kciukiem, są osobno. Ale to się zmieni, bo oto jest ostatnia paczka. Zobaczcie, co jest w środku. Otwieram paczuszkę. I mamy numery dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i finalny setny numer. To na chwilę na bok. Razem tylko szybciutko przeskoczę przez najnowsze numery. No i to tyle. Fajne, jeżeli szukacie informacji o uniwersum Marvela. Jeżeli nie, spokojnie można tu nie zaglądać, tylko otworzyć na instrukcji. Także zapraszam teraz do montowania i to finalnego montażu rękawicy.
Do, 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 do. Złożony, pełny model prezentuje się w ten sposób. Niestety przez te wszystkie lata od startu kolekcji, czyli od dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bateryjki w kamieniu umysłu się wyczerpały. Resztę można zaświecić. Także tak czy inaczej nie uruchomię rękawicy, więc możecie spać spokojnie. Co dalej z rękawicą? Chyba stanie się oficjalnie największym zbieraczem kurzu w mojej biblioteczce, bo jest naprawdę ogromna. Dziękuję, że byliście ze mną. Ta seria miała swoje zwloty i upadki. Jest to najdłuższa seria na moim kanale, więc dzięki wszystkim tym, którzy chcieli kolejnych odcinków i na nie czekali i nie cofali subskrypcji, jak pojawiał się nowy odcinek. Co dalej? To zobaczymy. Jeżeli chcielibyście jeszcze zobaczyć jakieś kolekcje lub składanie modeli, dajcie znać w komentarzach. Tymczasem do zobaczenia.